Cześć. W dwa tysiące osiemnastym roku odbyło się Światowe Forum Ekonomiczne pod tytułem The Future of Jobs. Mądrzy tego świata zjechali się, aby przedstawić, co nas czeka w przyszłości, a przede wszystkim w dziale managementu. Jak możemy spojrzeć na ten raport, który został wygenerowany po tym forum, z którego dowiadujemy się, że w przyszłości najbardziej potrzebne zasoby ludzkie, czyli Twoje kompetencje konkretnie, to jest kreatywność, intuicja i przede wszystkim inteligencja emocjonalna. Jeżeli dzisiaj to posiadasz, to nie masz się czym martwić. Jeżeli nie, to już wiesz, ponieważ w raporcie jest zapisane, że te kompetencje będą wymagane już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przypomnę Ci, że to jest tylko za trzy lata. Jeżeli dzisiaj studiujesz, bądź uczysz się, albo jesteś bardzo dobry w takich umiejętnościach, które posiadasz, bądź w kompetencjach, które masz, takie jak umiejętności manualne, monitorowanie, kontrola, czy umiejętności inżyniersko-manualne, one są na wymarciu. Owszem, być może rozwijałeś je bardzo ciężko i przez lata studiów i swojego doświadczenia bardzo dbałeś o te kompetencje, które posiadasz dzisiaj. Lecz jeżeli już wiesz, że za trzy lata od dzisiaj będą nowe kompetencje, o których ja już mówię od trzech lat co najmniej do tyłu, że jedną z nich to jest inteligencja emocjonalna, dlatego tak wiele kobiet jest w zarządzaniu, a facetom się nie chce, no to masz wybór. Pytanie, co z tym zrobisz? Pytanie, nad czym możesz popracować i w jaki sposób możesz to zrobić. Tak dokładnie zrobić, bo równie dobrze nierobieniem jest pozostanie na tym samym etapie i później będziesz narzekać, że a no tak, no zmieniający się świat, ja zawsze muszę się zmieniać. Tak, change jest niezmienny i dobrze o tym wiesz. Pracując w danej firmie czy w danej korporacji, sam zauważasz, że ostatnie trzy pięć lat to są non-stop zmiany. Ostatnia dekada to co najmniej dwie trzy zmiany firmy przechodzą. Przetrwają ci, przetrwają ci, którzy potrafią się dostosować, pamiętaj. Co do zmiany. W języku chińskim są dwa znaki oznaczające zmianę. Pierwszy znak mówi o tym, że jest to zagrożenie. Coś, co czeka Cię w przyszłości, może być zagrożone dla Twojej strefy komfortu, którą masz dziś. Drugi znak mówi o tym, że jest to szansa. Połączymy to w jedno, mamy zmianę. Więc Chińczycy już dawno o tym wiedzieli, że zmiany są nieustające, przedstawiające zmianę z emocjonalnego punktu widzenia. Z tego względu właśnie ten znak mówiący o zagrożeniu, mówiący o tym, że coś Cię czeka, to jest opuszczenie Twojej strefy komfortu, wyjście naprzeciw czemuś, co musisz się dostosować, żeby przeżyć, żeby mieć lepsze życie, żeby nie narzekać i zostać z tyłu, powiedzieć, kurde, nie poszedłem za wami.
No to to jest właśnie zmiana. Pytanie, jaką zmianę Ty wybierasz? Czy w ogóle ją wybierasz? Lecz sądzę, że oglądając ten materiał, należysz do osób, do grona osób, które mówią, ja chcę się zmienić. Boję się, ale idę. Tysiące lat ewolucji doprowadziły do tego, co mamy dziś. Mówię mamy dziś, ponieważ nasz mózg składa się z trzech części. Pierwsza część tysiące lat temu, która pozwoliła nam przeżyć i doprowadzić do tego, aby właśnie przejść cały etap ewolucji, to był ten gadzi mózg. Następnie mieliśmy mózg i rozwijaliśmy go, drugą część, mówię, mózgu, rozwijaliśmy go pod tytułem ten emocjonalny, gdzie zaczęliśmy właśnie analizować swoje emocje. No i ten trzeci, najświeższy, kora mózgowa, dzięki której potrafimy zarządzać, potrafimy myśleć, potrafimy się porozumiewać. No, z tym porozumiewaniem się jest na różnych etapach. Jeżeli chodzi o konflikty, jeżeli chodzi właśnie o sposoby, albo tych, którzy chcą się tego nauczyć. Więc ten ostatni etap naszego umysłu dał nam to, co mamy dzisiaj, to, gdzie dzisiaj jesteśmy, to, co dzisiaj posiadamy, to, jakie standardy mamy i to, jak wygląda dzisiaj świat. Lecz nie jest tak, że ten pierwszy gadzi mózg gdzieś tam przepadł. On jest nadal. On jest dzisiaj i nadal tobą zarządza. To jest ten mózg, który mówi walcz albo uciekaj. Nie ma chwili, kiedy zastanawiasz się nad tym i powiesz, no dobra, to ja chwilę tutaj pozostanę. Nie, albo się boisz i uciekasz. Albo mówisz tak, dam radę, znam swoje kompetencje, wiem, co dzisiaj posiadam. Patrząc na to, co przerobiłem do tej pory, na jakich szkoleniach byłem, jakie książki przeczytałem, jakie stanowisko zajmowałem i wdrapywałem się po drabinie. Pytanie, na którą właściwą firmę, ścianę była oparta twoja drabina i dzisiaj mówisz, że kurde, to nie ta? Zmień drabinę, po prostu co masz innego do zrobienia w życiu? Kolejna dekada, żeby się wspiąć. I to jest właśnie zmiana. To są te dwa chińskie znaki, które mówią o tym, że kurde, boję się, kurde, mogę stracić to, co miałem do tej pory, lecz chcę się dostosować do tego i przygotować na to, co będzie najbardziej pożądane na rynku pracy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Część z tego już jest do pożądania i to bardzo, bardzo już dziś. Jak zwykle wybór należy do Ciebie. Masz trochę jeszcze czasu, aby zacząć rozwijać te kompetencje. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób, napisz do mnie albo przyjdź do mnie na szkolenie. Albo zaproś mnie do siebie, bądź powiem Ci, gdzie mniej więcej jestem i umówimy się na kawę, porozmawiamy. A najlepsze będzie zapoznanie się z tym właśnie raportem The Future of Jobs z dwa tysiące osiemnastego roku. Jest zadziwiająco interesujący, ponieważ tam nie wróżą z jakiejś magicznej kuli i chcą przepowiedzieć przyszłość. Oni widzą w ostatnich latach, co do czego doszliśmy, co dzisiaj mamy i kto będzie najbardziej pożądany na rynku. Życzę Ci miłego weekendu, chociażby nawet z tą wiadomością, bo być może w sobotę czy w niedzielę przeanalizujesz sobie i stwierdzisz, dobra, trzeba się wziąć do roboty. Mamy wrzesień, więc co mam innego do roboty? Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Cześć.